W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uformuj mi syna, Panie, który będzie dość silny, by wiedzieć, kiedy jest słaby, dość odważny, by stawić czoło samemu sobie, kiedy będzie się bał. Uformuj mi syna, którego pragnienia nie zastąpią uczynków. Prowadź go, proszę, nie ścieżką wygodną i bezpieczną, ale pod naciskiem i ostrogą trudności i śmiałych wyzwań. Niechaj nauczy się mocno stać w czasie burzy, niechaj nabierze współczucia dla tych, co upadli. Uformuj mi syna, którego serce jest czyste, a cele wzniosłe, syna, który będzie umiał zapanować nad sobą, zanim spróbuje podporządkować sobie innych, który będzie sięgał w przyszłość, nie zapominając o przeszłości. A kiedy dasz mu już to wszystko, dodaj proszę dość poczucia humoru, by zawsze umiał zachować powagę, ale nie traktował zbyt poważnie samego siebie. Wtedy ja ośmielę się wyszeptać, nie żyłem na próżno. Zwracam się do Ciebie, święta Moniko, wspaniały wzorze wysłuchanej modlitwy za dziecko, o pomoc i radę. W Twoje kochające ramiona oddaję mojego syna, aby dzięki Twemu potężnemu wstawiennictwu mógł otrzymać łaskę szczerego i prawdziwego nawrócenia do Chrystusa, naszego Pana. Proszę Cię również pokornie, abyś wyprosiła mi u Pana ducha takiej samej wytrwałej i nieustannej modlitwy, jakiego udzielił On Tobie. Proszę Cię o to przez Chrystusa, naszego Pana. Boże w Trójcy Jedyny, z woli i łaski swojej powierzyłeś nam dzieci, które do Ciebie należą. Prosimy za nimi, abyś miał je w swojej opiece. Synu Boży, Jezu Chryste, strzeż wiary naszych dzieci, daj łaskę, aby były wierne Tobie i nie dozwól, aby w życiu zbłądziły. Duchu Święty Boże, udziel dzieciom naszym światła w obowiązkach i pokaż, jak mają służyć Bogu i bliźnim. Daj im moc, aby pokonywały pokusy i trudności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławieństwo dla Twojego Syna, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Któż jak Bóg.